Gdy miałem osiemnaście lat, osiemnaście lat ukończyłem, przeprowadziliśmy się z tej ulicy Sokolej. Ona należała do, ta dzielnica nazywała się kiedyś Ropienica, chociaż niektórzy mówili Szwederowo, obecnie Wzgórze Wolności. Przeprowadziliśmy się na ulicę Chodkiewicza pięćdziesiąt, róg Lelewela. I wówczas straciłem jakiekolwiek więzi z moimi kolegami, koleżankami z dzieciństwa. Natomiast najwięcej kolegów, przyjaźni wręcz zadzierzgnęło się z czasów, gdy byliśmy ministrantami w bydgoskiej Farze. I z tymi, z tymi kolegami niemalże codziennie po pracy się spotykaliśmy. Mieliśmy takie miejsca w Bydgoszczy. Z reguły spotykaliśmy się w niedzielę to po kościele, po, po, po mszy, później po południu, a tak i w co dzień. Między innymi kolega jeden mieszkał przy ulicy Podwale, gdzie miał dom, gdzie mieli swój dom, był taki placyk między domem książki a Podwalem i tam y, często rozkładaliśmy latem leżaki, koce, graliśmy w karty, nieraz wypiliśmy sobie winko, a jesienią i zimą często odwiedzaliśmy kawiarnię Pomorzankę przy ulicy Długiej, a jak nie mieliśmy pieniędzy, względnie było ich mało, to chodziliśmy przy ulicy Niedźwiedzia, była tak zwana Pomorzanka dwa, tam przy małej kawie kelnerka przynosiła nam szachy i graliśmy sobie w szachy. Także również odwiedzaliśmy już w wieku ponad dwudziestu lat, jak już wszyscy pracowaliśmy, chodziliśmy do lokali gastronomicznych, nieraz do, na zabawy, do Słowianki, nieraz na takie zabawy. Chodziliśmy do świetlic, świetlica była między innymi na Starym Rynku w Prezydium, gdzie był bilard, brydż, ping-pong. Inna świetlica była w Energetyku, gdzie grałem w brydża, później się nauczyłem grać w brydża. Grałem w brydża nawet w Mistrzostwach Pomorza kiedyś, całą niedzielę graliśmy. Następna świetlica była na rogu Królowej Jadwigi Dworcowej na piątym piętrze, gdzie był klub szachowy. Grał między innymi wicemistrz Polski Szapiel i tam graliśmy w szachy. To było sporo y, miejsc, gdzie można było się rozerwać. Latem, wiosną często chodziliśmy nad Brdę, także y, było sporo miejsc. Szczególnie latem odbywały się takie festyny. Festyny i na osiedlu leśnym, na Nakielskiej, przy chyba piątej śluzie, o ile pamiętam, były zabawy na tak zwanych dechach. Wyjeżdżaliśmy do Smukały ciuchcią, kolejką wąskotorową. Także W zasadzie można powiedzieć, się nie nudziliśmy. Wesołe było życie młodego człowieka. Żyliśmy w takiej przyjaźni, że pewnego dnia sobie ślubowaliśmy, że żaden z nas się nie ożeni. To była taka grupa, spotykaliśmy się tam od sześciu do dziesięciu nieraz osób, maksymalnie tacy starzy, uważaliśmy się za starych przyjaciół i sobie ślubowaliśmy, że zostaniemy starymi kawalerami, się nigdy nie ożenimy, że się nigdy nie zdradzimy i sobie wyobrażaliśmy, czy dożyjemy i jeżeli jak, to dożyjemy do dwutysięcznego roku, co wówczas w ten, tego Sylwestra będziemy robić. A jeszcze chciałem powiedzieć, że szczególnie w ogóle były modne prywatki. Szczególnie, szczególnie takie prywatki, no dziewczyny organizowały, my rzadziej. My organizowaliśmy sobie, ale bez dziewczyn, imieniny. Zawsze dzień przed imieninami było przyjęcie u tego w domu solenizanta, a następny dzień nas zapraszał do lokalu. Pamiętam u mnie wszyscy przez długie lata wspominali, jak u mnie w domu mama nasmażyła wątróbki, to tak im smakowała, że przez wiele lat, wiele lat ją wspominali.